Siódma, dziewiąta. Twój początek dnia.
Najnowsze majowe wydanie miesięcznika W drodze jest już dostępne, dlatego naszym gościem już teraz w poranku siódma dziewiąta jest ojciec Roman Bielecki, redaktor naczelny miesięcznika. Szczęść Boże, dzień dobry.
Szczęść Boże, dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani.
Maj to ten ciepły miesiąc, który rozpoczyna sezon nie tylko komunijny, ale także ślubny i o tym sakramencie piszecie sporo, ale także o relacjach między rodzicami a dziećmi. Ojcze, kto ponosi odpowiedzialność za to, że młodzi ludzie nie chcą dzisiaj zawierać związku sakramentalnego? Przychodzą i mówią, ślubu nie będzie. To porażka rodziców?
No właśnie, tak chcielibyśmy tak wiedzieć, czy to jest tylko taka jedna zmienna i to na pewno zależąca od rodziców. No o tym właśnie jest cały, cały miesięcznik. No trochę tak jest, że ci z Państwa, którzy nas słuchają i są rodzicami, to najczęściej od razu odbierają to jako swoją porażkę i, i mówią, że, że pewnie źle wychowaliśmy dzieci albo źle przekazaliśmy wiarę, skoro nie chcą zdecydować się w ogóle na, na, na sakrament i, i to z tego wynika pewnie, że, że teraz musimy tutaj dokonywać jakiegoś rachunku sumienia całego naszego życia. To nie jest tak, że, że, że to nie ma wpływu, ale tak jak pokazują nasi autorzy, tych zmiennych dotyczących ślubu jest znacznie więcej i chociażby taka prosta statystyka pokazuje, że, że w ogóle związków małżeńskich zawiera się coraz mniej w Polsce, nie tylko tych sakramentalnych, ale nawet tych, tych cywilnych. Co, jak właśnie pokazują autorzy miesięcznika, najczęściej bierze się z tego, że zmieniły się bardzo oczekiwania w stosunku do tego, czym małżeństwo ma być. Że to nie jest tylko prosty związek dwojga osób, które wspierają się w tam dwóch prostych rolach mamy i taty, czy, czy żony i męża, ale jednocześnie ma być ten drugi małżonek, ma być moim najlepszym przyjacielem, ma być powiernikiem, ma być moim intelektualnym kompanem. Jednocześnie, żeby miał trochę w sobie dozy szaleństwa i żeby umiał tworzyć romantyczną bliskość. I to wszystko ma się spełnić.
Szukamy ideałów.
Tak, ale jednocześnie jak <laughs> ja słucham, słucham ludzi, którzy uczestniczą w kursie przedmałżeńskim, ja taki kurs między innymi także prowadzę jako jeden ze współprowadzących, to oni o tym wszystkim mówią. Jednocześnie zmieniają bardzo często miejsce zamieszkania, zmieniają miejsce, często pracę. To też nie ułatwia im w takim myśleniu o, o stałości w życiu. I teraz nie chodzi o to, że, że tak w ogóle to nie jest wymowa tego miesięcznika, że to wszystko źle i w ogóle wszyscy źle robią. Chodzi o to, jak w tej, tej zmienności, czy tej dzisiejszej tej rzeczywistości próbować się odnaleźć i zobaczyć, że jednak małżeństwo wciąż ma sens i to także małżeństwo sakramentalne, które nie musi się wiązać, nie musi być traktowane jako taki sztywny gorset, to znaczy w takim sensie, że, że ono też podlega pewnym zmianom i, i dojrzewa razem z tymi, którzy zawarli ten sakrament.
Ale to będzie też takie trochę przekorne, co teraz powiemy. Czytamy w miesięczniku, że przecież było sakramentalne tak w Urzędzie Stanu Cywilnego. W czym problem? W czym macie problem? Chyba ten problem jest.
Znaczy to, to, to na pewno jest, ponieważ wydaje się, że, że jak się też słucha ludzi, zresztą te, te świadectwa też się pojawiają w, w, na łamach miesięcznika, to, no to oni słyszą najczęściej o tym, że no małżeństwa się rozpadają, małżeństwom nie wychodzi, yy, małżeństwa yy, nawet po długim stażu też potrafią przeżywać kryzysy, które kończą się rozejściem. Tylko że to wszystko jakoś jest wpisane w, w takie no, normalne funkcjonowanie i mimo wszystko znamy, tak, i wiele jest takich małżeństw, które, które idąc przez życie, razem oczywiście z tymi trudnościami, no potrafi, potrafi pokazać, że, że, że funkcjonuje. I to nie chodzi o to, że, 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 że tworzymy teraz pomnikowy obraz małżeństwa w miesięczniku. Nie, nie, bo to też trzeba też widzieć, że, że trudności są, ale jednocześnie, żeby też trochę może skasować takie, takie wyobrażenie idealistyczne, to znaczy, że, że to, że jest między nami miłość, jest oczywiście bardzo ważnym kołem napędowym związku, ale jednocześnie ta miłość także się zmienia, to znaczy inaczej trochę myślimy o miłości, jak mamy dwadzieścia siedem lat, a czymś innym ona jest, jak mamy lat czterdzieści czy czterdzieści pięć, kiedy wszyscy, czy tego chcemy, czy nie chcemy, podlegamy kryzysowi wieku średniego, a innym jest czymś, jak mamy lat, nie wiem, sześćdziesiąt pięć i zaczynamy powoli wchodzić w taki okres, który nazywamy tam dojrzałością czy starością. I to trochę wymaga takiej redefinicji, o czym często trochę się nie mówi. To znaczy mówi się to, że, że skoro się kochacie, będzie dobrze. No nie, no tak nie będzie. To nie wystarczy.
Małżeństwo to poświęcenie. I chyba wielu dzisiaj o tym zapomina, bo rozpatrujemy dobro w kontekście materialnym, a nie tym duchowym.
Yy, tak, choć jednocześnie rozumiem tych wszystkich, którzy mówią, że, że zależy im na tym, żeby, nie wiem, mieć swój własny dom i swój własny, nie wiem, kawałek miejsca na ziemi, czy nie wiem, własny samochód, czy własne mieszkanie. No, jakby nie obrażajmy się na to, że żyjemy w świecie, w którym pewne rzeczy są dostępne i że jednak jakąś tam ciężką pracą ludzie do czegoś dochodzą. Jednak okazuje się, i to też jest oczywista oczywistość, przepraszam, że to mówię, jeżeli nie ma tego porozumienia na poziomie emocjonalno-duchowym, czyli tego porozumienia wewnętrznego, wszystko inne nam tego nie zapewni. To znaczy nie zbudujemy relacji na poziomie rzeczy, chociażby były najfajniejsze i najbardziej wysmakowane. Nie, nie uda nam się tego, jeżeli sami nie zbudujemy takiego mostu, który łączy nas, który jest intymnością, zaufaniem, no taką przestrzenią, w której możemy być sobą, To znaczy zarówno w tym, co piękne, ale także w tym, co jest jakoś wstydliwe, czy jakoś takie jest niedoskonałe, gdzie, no mówiąc wprost, nie wiem, jesteśmy rano niewyspani, nieumalowani, właśnie tak jak o ósmej czterdzieści pięć, może niektórzy z Państwa jeszcze.
I to ten ślub kościelny jest kluczem do sukcesu, może być kluczem do sukcesu, aby przetrwać te kryzysy. Co powiedzieć dzisiaj młodym ludziom, którzy mówią, że kryzys małżeński zdarza się mając ślub kościelny i cywilny?
No, to, to, to trudna jest odpowiedź, że tak, bo, bo nie ma takiego jednego zdania, bo to, to zdanie powinno brzmieć, brzmieć nie bójmy się ryzykować. Nie ma gotowego przepisu na to, jak stworzyć związek, który, nie wiem, nie przeżyje kryzysu. Zawsze to powtarzam na kursie, zresztą w miesięczniku też o tym piszę, że chciałbym mieć takie cudowne, cudowne jakieś zaklęcie czy cudowną taką tabletkę, natomiast tak, tak się nie stanie. To jest raczej uważność, która powinna trwać w nieustający sposób. To znaczy, że rozwój, który jest w małżeństwie, nie kończy się nigdy. I to jest bardzo trudne, bo najczęściej ktoś mówi, no chciałbym nad moim małżeństwie, nie mówi tego wprost, ale na przykład tak pracować nad nim przez, nie wiem, dziesięć, piętnaście lat, a potem to się już jakoś będzie toczyć. No właśnie to jakoś będzie toczyć jest czymś, co zabija ten związek. I to jest bardzo trudne, no bo jednak gdzieś pod spodem chcielibyśmy mieć taką pewność, że aha, no to już żeśmy tyle włożyli i to się już jakoś samo rozwinie. No, no właśnie nie. Stąd może tego bierze się taka ta, ta, ta wątpliwość dotycząca, czy taka trudność w zawieraniu związków małżeńskich. No bo trochę tak jest, no bo że no dużo dzisiaj rzeczy dzieje się szybko i na kliknięcie, a związku tak nie zbudujemy.
I,
A nie zmienia to faktu, że dalej bycie z kimś w relacji bliskości no jest rzeczą najbardziej pożądaną w dzisiejszym świecie.
i tutaj
Jest rzeczą, której najbardziej pragniemy, tak, żeby ktoś nas zrozumiał, wysłuchał, wspierał, nie oceniał, był moją bratnią duszą. No to są rzeczy, które każdy jak szuka w sobie w sercu, to jest rzeczą, no, której najbardziej pragnie.
spoglądam na zegarek. Nie tylko o ślubie i relacjach piszecie w majowym wydaniu, ale jest także temat trudny. Niepełnosprawność dziecka. Poznajemy historię ośmioletniej Jagódki. Jaki to Bóg, który chce cierpienia dzieci?
No właśnie, to największe pytanie, które sobie, które sobie zadajemy, zadajemy w takich, takich sytuacjach, to w ogóle pewnie jedno z najważniejszych pytań w ogóle w chrześcijaństwie, jak to jest możliwe, że Bóg, który jest dobry powoduje, że dzieci umierają i, i, i dzieci cierpią. Bardzo się cieszę z tego tekstu i uważam, że takie teksty, tak jak pani Agnieszki Tomickiej, która wychowuje, wychowuje takie, takie dziecko, taką córeczkę niepełnosprawną, pojawiają się na łamach, które nie są tekstami, powiedziałbym, takimi lukrowanymi, tylko tekstami, które też dają nadzieję, że można być spełnionym rodzicem i można być kochającym rodzicem także w takiej sytuacji, która jakoś wszystkich zaskakuje, jakoś wszystkich przerasta, bo to nikt tak nie, nie myśli o tym, zawsze każdy, każda mama czy każdy tata raczej myśli o tym, że moje dziecko będzie w stu procentach zdrowe. Ale to wcale nie znaczy, że jak jest chore, to znaczy, że to zamyka już drogę do, do spełnionego małżeństwa i teraz się obrażamy na siebie. No to, no to jest taka, bym powiedział, historia, polecam Państwu czytać. Ja to zawsze czytam tę historię z takim wzruszeniem, że to się trochę tak...
Bardzo wzruszające. Tak. Dokładnie. Wiara i modlitwa jest polisą ubezpieczeniową. My mamy takie podejście, że jak będę się modlić, modlił, modliła, będę chodziła do kościoła, no to te nieszczęścia mnie ominą.
No tak, to magiczne podejście do Pana Boga ciągle między nami pokutuje. To znaczy, że, że jak tyle się już poświęciliśmy Panu Bogu, to teraz na pewno On będzie tylko i wyłącznie nam zsyłał błogosławieństwo. To w ogóle tak nie działa. To jest w ogóle błędna ścieżka, ścieżka myślenia. Bardzo zawsze polecam, żeby raczej pamiętać o tym, że Pan Bóg jest tym, który nam towarzyszy, a nie jest, no nazwijmy to, duchowym bankomatem, do którego wpakujemy tam kartę i będą wyskakiwać teraz tylko złote monety.
Co Bóg chce pokazać, powiedzieć, zsyłając cierpienie na tych najmłodszych?
Nie wiem. Znaczy nie, nie potrafię powiedzieć. Nie, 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 nie. Byłbym bardzo ostrożny w takim mówieniu, co Pan Bóg chciałby przez to powiedzieć. Myślę sobie, że to jest tak trochę jak w tym tekście pani Agnieszki, o którym jakoś rozmawiamy, że to raczej każdy z rodziców odkrywa swoją prawdę w tym, czy swój sens w tym, bo tu nie ma takiej prostej odpowiedzi w kluczu pewnie ja zgrzeszyłem w życiu i teraz Pan Bóg mnie pokarał, albo Pan Bóg jest taki okropny, że nas testuje. Te, te odpowiedzi są zbyt banalne, to znaczy one się jakoś narzucają, ale odpowiedź jest poza tymi, tymi, tymi zdaniami. To jest jeszcze coś innego, ale co, no to właśnie takie teksty, które są, wypływają ze świadectwa, to raczej pokazują, że, że, że szukanie tej odpowiedzi jest ważne.
I
Ale dla siebie, nie? Bo to nikt się nie, nie udzieli z zewnątrz. Ja bym się nie ośmielił to powiedzieć na antenie, co mają się, jak mają czuć się tacy rodzice, bo, To by było głupie, żeby nie powiedzieć okrutne.
I myślę, że czytając ten tekst w najnowszym majowym wydaniu miesięcznika W drodze, można znaleźć odpowiedzi, które dają do myślenia i skłaniają do refleksji. Ale jest jeszcze jeden bardzo ciekawy temat, o którym sobie powiemy na koniec naszej rozmowy. Ojcze, katolicy są gotowi na mszę świętą bez kazania?
No mam nadzieję, że wielu o tym tęskni nawet. Myślę, że <laughs> mówię to jako ksiądz.
No bo z jednej strony... <laughs> Z jednej strony to jest tak, że te kazanie, które nas dotyka bardziej, daje do myślenia, możemy tam znaleźć jakąś cząstkę siebie, wychodząc z kościoła mówimy, o, ale dzisiaj ksiądz powiedział, świetne kazanie.
E,
No i może to gdzieś tam daje taką nadzieję, że ktoś wróci w następną niedzielę na mszę świętą, ale z drugiej strony patrząc na nasz świat indywidualistów, gdzie każdy chce decydować sam za siebie, jakoś tak chyba niechętnie przyjmujemy te rady. Może właśnie więcej tej ciszy to jest klucz do sukcesu.
tak, znaczy, nie, znaczy to nie, to, żebyśmy wszyscy dobrze to zrozumieli, to, to nie jest teza dotycząca wszystkich kazań, to jest pewna propozycja, o której pisze jeden z naszych autorów, zresztą właśnie takie msze sprawujące, to znaczy msze, które są bardziej nastawione na wymiar modlitewny i które nie tylko nie mają kazania, ale też w wielu różnych innych miejscach mają dużo takiej przestrzeni ciszy. I to raczej tu jest chyba problem, bo my jesteśmy trochę nastawieni na to, że ta msza trochę tak, że tak powiem, pomyka z kopyta, tak? To znaczy, że tam się ciągle coś dzieje. A nasz autor, który i prowadzi takie rekolekcje i, i takie msze właśnie odprawia, ojciec Wojciech Drążek, daje taką propozycję, że może tak być, że jeżeli komuś wytłumaczymy to, że możemy się mszą świętą modlić, a nie tylko w niej, nie wiem, uczestniczyć, tylko ją odprawiać, no to jest związane z pewną taką rewolucją, powiedziałbym, duchową. Czy to jest dla wszystkich? Nie wiem. Ja rozumiem, że kazania są też potrzebne i jakaś refleksja nad słowem potrzebna, ale z drugiej strony, jak czytam ten tekst ojca Wojciecha, to sobie myślę, no to jest za tym też bardzo głęboka logika. To, to nie jest, to nie jest taka fanaberia, że nie chcę mówić kazania, to nie jest dziwactwo, tylko to jest jakaś też głęboka myśl, która stoi za takim spotkaniem z Bogiem poprzez mszę świętą. To bardzo polecam, proszę zobaczyć, bo te rekolekcje też się odbywają w Polsce, to może ktoś akurat będzie zainteresowany, żeby, żeby w nich uczestniczyć.
I takie osobiste pogłębienie wiary w ciszy. Dzisiaj tutaj stawiamy kropkę. Bardzo dziękuję. Ojciec Roman Bielecki, redaktor naczelny miesięcznika W drodze, majowego miesięcznika.
Dziękuję bardzo, dobrego dnia, pozdrawiam.
Pozdrawiamy.
Siódma dziewiąta. Poranek rozgłośni katolickich.